Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Słuchajcie, bardzo dawno nie było takiego filmiku na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na filmik o produktach, które mi się totalnie nie sprawdziły, o produktach, które zawiodły mnie i po prostu no, nie spełniają jakby totalnie moich oczekiwań. To znaczy, że to nie do końca będą buble, tylko raczej takie produkty nie dla mnie. Znaczy, no to możemy dowolnie interpretować. Właśnie wiem, że nie wyjęłam jednej rzeczy, także zapraszam Was gorąco do oglądania. Słuchajcie, zaczniemy od pierwszego produktu, który już zdecydowanie bardziej zasługuje na miano czegoś, co Wam absolutnie nie polecam. Czego Wam absolutnie nie polecam. Po prostu pod żadnym pozorem. Jest to wosk ze starej mydlarni. Nie wiem, czy pamiętacie mój haul. Pokazywałam wtedy, że w ramach gratisu dostałam wosk zrobiony jakby przez starą mydlarnię, Aromatic Wax, no czyli wosk zapachowy o zapachu Evening Air. I tak to, słuchajcie, wygląda. O, to są takie kosteczki, tych kosteczek jest 4. Nuta zapachowa świeża, czysta, z akcentem tropikalnym. Sposób użycia: odłamujemy kostkę i wrzucamy do miski kominka zapachowego. Czyli jakby oni tutaj nam mówią, że mamy całą taką kostkę wrzucić naraz do miski kominka. Tak wąchane, trochę ma taki dosyć intensywny zapach, trochę łazienkowy, ale wiecie, czasem podczas palenia coś inaczej się zachowuje. I ja też tak zrobiłam. Odłamałam tą kostkę, rozpaliłam w kominku, tutaj w dużym pokoju. Jak zwykle przy oknie stoi mój kominek na parapecie. Słuchajcie, co się stało po jakimś czasie? Ja się kręciłam po mieszkaniu, byłam a to w małym pokoju, a to w kuchni. Nie siedziałam generalnie tutaj w dużym pokoju, no a okno, wiecie, mam tam. I jednak do kuchni to kawałek drogi. Ten zapach musiał przebyć, tak? I jeszcze, no okno jest zawsze otwarte. Powiem Wam tylko tyle. Ja zaczęłam tym woskiem się dusić. Poczułam, że ten wosk mam w płucach. Nie wiem, jak mam to Wam wyjaśnić. Ja po prostu czułam ten zapach w buzi, czułam, że ten zapach schodzi mi gdzieś, nie wiem, do płuc. To, co czułam jakby w środku, to przechodzi ludzkie pojęcie. Bo to było coś niesamowitego. Ja się nie zorientowałam kiedy, ja jakby czułam smak tego wosku. Ten zapach był nie do wytrzymania. To był zapach środka nawet nie odświeżającego do łazienek, do toalet, tylko środka odkażającego, powiedziałabym. To miało moc cilitu, kamień i rdza. Naprawdę. I ten zapach był nie do wytrzymania. Ja poleciałam, zgasiłam to, natomiast no jeszcze jakby ten zapach był w powietrzu. I przysięgam Wam, że stojąc w kuchni, robiąc obiad, mieszając mięso, będąc jakby nachyloną nad patelnią, ja czułam ten zapach. Ja byłam przerażona, czy to mi się zaraz nie dostanie do jedzenia, czy to w ogóle jedzenie będzie smaczne. Ja jeszcze czegoś takiego w życiu nie przeżyłam.
To był po prostu istny koszmar. I powiem Wam, że no tutaj na YouTube, czy w ogóle bardzo popularne są te woski, świece zapachowe i tak dalej. I co jakiś czas ktoś się zdarza właśnie, kto mówi, że z różnych przyczyn zdrowotnych nie może palić takich rzeczy, bo wdychamy to, tak? Lub pojawiają się osoby, które mogą, jakby nie ma przeciwwskazań, ale nie chcą wdychać tego świństwa. I ja nigdy do tego tak nie podchodziłam, gdzieś byłam, jakby wiecie, miałam jakiś dystans, natomiast ten wosk przeraził mnie. Jest to pierwszy wosk, którego, no mówię Wam, po prostu się najadłam. Jeżeli miałyście wosk ze starej mydlarni, to dajcie mi koniecznie znać, czy macie podobne odczucia. Nie polecam Wam pod żadnym pozorem. A dla osób, które mają minimalną skłonność do bólu głowy po świeczkach, w ogóle nie ma, nie będę tutaj, wiecie, teraz wymyślać. Nie polecam nikomu tego. Nikomu. Pod żadnym pozorem palić to. A już nie daj Boże tam, gdzie są zwierzęta, gdzie są dzieci, gdzie są migrenowcy, nie. I to jest taki produkt w ogóle bezapelacyjny, który się nie sprawdził pod każdym możliwym kątem. Drugi produkt, który bardzo się nie sprawdził, którego nie mam, więc wstawię Wam jego zdjęcie, to ta słynna maska Ziaja z ceramidami, maska krem pod oczy. Wiele z Was mi ją polecało, ja w końcu ją kupiłam. I jakie było moje zdziwienie, no na pewno to było też moje niedopatrzenie, mogłam to sprawdzić wcześniej, że na drugim miejscu w składzie jest parafina. Mnie parafina zapycha. To nie chodzi o to, że ja nie chcę stosować parafiny, bo to syf. Chodzi o to, że parafina aplikowana tutaj w okolicy pod oczami natychmiast mnie zapycha i wiem to od dawien dawna, jeszcze za czym zaczęłam nagrywać na YouTube i za czym rozkminiłam, czym w ogóle ta parafina jest. No więc już wiedziałam, że raczej nic dobrego z tego produktu nie będzie i tak się też stało. Dosłownie wystarczyło, że raz zastosowałam i już widziałam, że te pory są mega zapchane. Więc jest to produkt, na który wydałam 20 zł, użyłam dwa razy i oddałam go Karolinie, Karolajnie. Zobaczymy, jak jej się sprawdzi. Powiedziała, że jak jej się nie sprawdzi, to odda mamie. Mam tylko nadzieję, że nie zrobi im krzywdy. Oczywiście uprzedziłam Karolinę o tym, co mi się dzieje po tym produkcie, bo no, bardzo mi przykro, ale to zdecydowanie jest rzecz nie dla mnie. To był drugi produkt. Trzeci produkt, tak strasznie polecany na YouTube. To peeling, wygładzający peeling do twarzy Sylveco ze słonecznikiem. Korund, słonecznik zwyczajny, werbena. Tak wygląda jego opakowanie.
I te peelingi z korundem Sylveco są dwa. Jeden jest ze skrzypem i jeden jest ze słonecznikiem. Ja 100 lat temu, dokładnie w styczniu zeszłego roku, miałam ten ze skrzypem z Shiny Boxa i ten peeling mi się nie sprawdził z racji zapachu. To znaczy zapach mnie do tego stopnia przeszkadzał, że ja go nie mogłam po prostu używać. No ale ten był bardzo polecany, jak zobaczyłam tą werbenę, to stwierdziłam, że biorę. I faktycznie ten zapach jest genialny. Zapach jest genialny, jest bardzo ładny. Natomiast jest jedna rzecz. Ten peeling jest tak tłusty, nie wiem, czy ja go teraz odkręcę. Ten peeling jest tak tłusty, że żeby zmyć później tą warstwę, którą ten peeling zostawia, muszę używać pianki, bo inaczej to wodą po prostu nie schodzi. Dodatkowo, przez to, że jest lato, że jest bardzo ciepło, no przecież go nie mogę trzymać w lodówce, to muszę to wiecznie mieszać, ponieważ rozwarstwia mi się ten peeling. Olejki rozwarstwiają mi się od tych pozostałych rzeczy. Faktycznie zawiera on korund, więc mocno długo masowana ta twarz, w pewnym momencie ten naskórek musi się złuszczać dzięki temu korundowi, ale żeby dobrze mi się ten naskórek złuszczył, żebym była usatysfakcjonowana stopniem złuszczania, to muszę naprawdę dużo tej tłustej mazi nałożyć na twarz. Potem właśnie zmywamy ten korund, całkiem przyzwoicie się zmywa, bo gdzieś tam nie zostaje we włosach, tak jak to czasem niektóre peelingi. Ale mówię Wam, ta tłusta warstwa jest niesamowita. Twarz wygląda, jakbym się wysmarowała wazeliną. Nie jestem też przypadkiem pewna, czy ten peeling nie robi mi teraz krzywdy, bo od jakiegoś czasu bardzo dużo mam na twarzy tych wypukłych zaskórników. Bardzo dużo. Nie miałam ich tak dużo wcześniej. Teraz mam ich bardzo dużo. Oglądałam filmik Czarszki, pierwszą część, drugą część. Myślałam, kombinowałam od czego, właściwie niby nic nie zmieniałam w pielęgnacji i doszłam do tego, że jedynym produktem, który używam od jakiegoś czasu, nowym takim totalnie produktem, który teoretycznie może mnie zapychać, to jest właśnie ten peeling. I zastanawiam się, czy masowanie tej tłustości nie sprawia właśnie, że te zaskórniki mi po prostu powstają. W sierpniowym Pretty Boxie będzie peeling ze Skin 79, na który miałam straszną ochotę, więc wtedy zrobię bye bye temu z Sylveco. Generalnie tak, ja tego peelingu absolutnie nie polecam. Jest to tłuste coś z korundem. Nie. Nie, nie i jeszcze raz nie. Mi to się nie sprawdziło. Natomiast patrząc obiektywnie, no ten produkt nie jest zły. Patrząc obiektywnie, to jest straszne. Maska z ziai, jeżeli kogoś nie zapycha parafina, może być fajna. Peeling Sylveco również może być fajny.
Kolejne dwa produkty, które mi się totalnie nie sprawdziły, to duet z Holika Holika Sweet Cotton. I to mnie tylko utwierdza w przekonaniu, że kupowanie w ciemno pełnowymiarowych opakowań koreańskich drogich kosmetyków, zresztą jakichkolwiek, nie tylko koreańskich, jest w ogóle nieporozumieniem. No ja tego nie kupiłam, znaczy kupiłam, ale w Asian Boxie, także no nie przyszło mi za to zapłacić ponad 100 zł, bo inaczej bym się chyba popłakała. Po pierwsze ten krem, to jest Pure Cover BB 01 Soft Beige. Słuchajcie, ten krem BB, może ja go Wam pokażę, jest tak matującym kremem BB, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ja się czepiałam, że do mnie czepiało się Skin 79, bo napisało mi tam pod filmem, czy tam na Facebooku, obojętnie, że jeżeli ktoś oczekuje efektu matu, to kremy BB nie są dla niego. Że koreańska, w ogóle azjatycka pielęgnacja zakłada, że kremy BB mają dawać ten efekt rozświetlenia, tego naturalnego błysku i no nie ma tam matów, nie ma miejsca na maty. No więc w takim razie polecam Holika Holika Pure Cover BB. Mam nadzieję, że Pure, a nie Pore. Nie wiem, jak to się czyta. To jest istny mat. Słuchajcie, to jest taki mat, jakiego ja w życiu nie miałam na twarzy. Ja Wam zaraz tutaj zaprezentuję. Ten produkt idzie do oddania, także... No, jeszcze tutaj to wygląda, jakby tak ładnie odbijał światło. Dobra. Słuchajcie, to jest naprawdę mat. On jest dla mnie za ciężki, on jest dla mnie za mocno kryjący, on jest dla mnie za matowy, on jest dla mnie za ciężki. Po prostu źle wygląda, bardzo źle wygląda moja twarz z tym kremem BB. Tutaj jakoś tak na dłoni, szczerze mówiąc, tego teraz nie widzę, ale wiem, bo nakładałam to, nie wiem, 3-4 razy na twarz i za każdym razem po prostu byłam przerażona tym, co widzę. Więc mi osobiście to nie sprawdziło się w ogóle. A coś, co już totalnie mi się nie sprawdziło, już pod żadnym, wiecie, pod żadnym nie tyle co kątem, co w żadnym wypadku, to jest puder. Pure Cover Powder. Słuchajcie, to jest puder matujący. Jakby było mało nam matu po tym kremie BB, to mamy puder matujący, transparentny. Jest piękny. To... <coughs> Przepraszam. Jest piękny i to fakt. To opakowanie jest bardzo urocze, ma śliczny ten puszek taki. Naprawdę, jest to bardzo ładne. Tylko że ten puder jest bardzo mocno matującym pudrem. Słuchajcie, to jest... Już Wam zaraz pokazuję. On jest bardzo biały.
Nie wiem, czy Wy to zobaczycie. Patrzcie. On po prostu matuje na amen. Podejrzewam, że osoby o suchej skórze, które się nadmiernie świecą, które szukają w ogóle pudru tak mocno matującego, będą z tego pudru szalenie zadowolone. Choć na przykład moja Ola Makeup My Passion ma suchą skórę i na przykład bardzo jest zadowolona z tego pudru i codziennie go używa i jest nim zachwycona. No ja nie. Niestety to jest produkt zupełnie nie dla mnie. Ten duet w ogóle jest zupełnie nie dla mnie, także oddaję go w dobre ręce i mam nadzieję, że się sprawdzi, ale za czym go oddałam w dobre ręce, to dałam próbki, bo mówię Wam, dla mnie w ogóle no ryzykowna jest to zabawa, kupowanie takich rzeczy w ciemno. I przedostatnim produktem, który mi się totalnie nie sprawdził, i to jest takie trochę niefajne, bo ja to dostałam, ja się z tego bardzo cieszyłam, to jest mini Beauty Blender. Ja to jajeczko dostałam od Oli Hates Alex K. Bardzo się z tego cieszyłam, szczególnie, że w dniu, w którym Ola mi to dała, miałam właśnie w planach złożyć zamówienie na te mini jajeczka z W7. I to jest to maleństwo. Słuchajcie, bardzo wszystkich przepraszam, ale nie. Nie dla mnie. To, oczywiście, że to jest wygodne. Nikt mi nie powie, że to nie jest wygodne. Jest wygodne. Bo dochodzimy sobie tutaj, bo możemy perfekcyjnie tutaj wszędzie sobie dojść, jak najbardziej. Tylko że szczerze, ja tym dużym Beauty Blenderem, tą końcóweczką, też sobie tutaj wszędzie dojadę, bez najmniejszego problemu i potem sobie go wymyję i po kłopocie. To maleństwo, poprzez to, że nakładamy na niego tylko korektor, który ma inną, wiadomo, konsystencję jak podkład, tak trudno się myje. To jest też kwestia mojego lenistwa. Ja w ogóle nie mówię, że nie, dlatego to mi się nie sprawdza. To mi się wyślizguje z rąk. Ja nie jestem w stanie tego umyć. Czego ja nie kombinowałam? Nie piszcie mi, jak ja mam to myć, ja już po prostu nie chcę tego używać. Znaczy nie, może kiedyś, jak będę robiła jakiś makijaż na wielkie wyjścia, to będę się może tym bawić, ale to się wyślizguje z rąk. Bardzo ciężko mi się to domywa. Mimo że to jest taka malutka gąbeczka, to mam naprawdę gigantyczny problem, żeby ją domyć po tym korektorze. Co jest dziwne, bo Beauty Blender codziennie domywam po korektorze i podkładzie normalnych rozmiarów. Także dla mnie jest to gadżet, jakich mało, zbędny niestety, w 100% zbędny gadżet. Z bólem serca, ale jestem naprawdę bardzo wdzięczna Oli, że dzięki niej miałam okazję to przetestować, bo bardzo to chciałam. No i mam. I ostatnia rzecz, którą szczerze mówiąc uważam za taki najmniejszy jakby, najmniejszy zawód z tych wszystkich.
To jest Nivea Sun After Sun Bronze, balsam po opalaniu przedłużający opaleniznę, wspomaga długotrwałą opaleniznę, zawiera naturalny ekstrakt promelaniny. To jest takie coś. Ja to miałam w zeszłym roku, ale jakoś chyba mało namiętnie tego używałam. W tym roku to kupiłam i smarowałam się tym na wakacjach grubymi warstwami. I dlaczego mi się ten produkt nie podoba? Dlatego, że po pierwsze, nakładaj obficie na całe ciało po ekspozycji na słońce i regularnie powtarzaj aplikację produktu, kiedy pojawi się uczucie odwodnionej skóry. Takie jest wskazanie, jak to stosować, bo to ma nam zarówno przedłużyć opaleniznę, jak i zapobiegać łuszczeniu się skóry. Powiem Wam tak, ja tego nakładałam nie wiem ile razy dziennie. 2, 3 razy dziennie. Naprawdę solidną warstwę, to się w ogóle zaraz skończy. Naprawdę solidną warstwę pakowałam tego na skórę. Nie wiem, czy to mi przedłużyło opaleniznę. No dalej jestem opalona. Ale wiem jedno, łuszczyłam się jak jaszczurka. Pakowałam tego od cholery. Prócz tego produktu pakowałam na siebie różne inne rzeczy, a i tak po prostu łuszczyłam się jak jaszczura. Tego nakładałam najwięcej, no bo to dodatkowo miało mi przedłużyć opaleniznę. A jak już się opaliłam, to już chciałam się rozkoszować tą opalenizną jak najdłużej. A mówię Wam, no jaszczurka, no po prostu jaszczurka. A w ogóle skład tego produktu, ja nie jestem, wiecie, nie mam obsesji na punkcie tych składów, ale w dzisiejszych czasach YouTube'a, żeby balsam zawierał metylparaben, etylparaben, na trzecim miejscu alkohol denat, potem znowu jakiś tam alkohol, potem coś też sodium cetyl sulfate, czyli to są jakieś nie tyle co SLS-y, no to jest syf, no. Skład naprawdę jest... Ja Wam go spróbuję tutaj pokazać. Nie wiem, dlaczego pokazuję zawsze. Naprawdę, no skład daleko odbiega od tego, czego się tutaj choćby na YouTube nauczyłam. I przede wszystkim już abstrahując jakby od składu i od... No to i tak się łuszczyłam i nie uważam, żeby ten produkt był dobry. I wiem jedno, w przyszłym roku go na pewno nie kupię, ale szczerze mówiąc, w takich ofertach drogeryjnych to widziałam tylko dwa takie produkty. Pierwszy to jest ten, a drugi nie wiem, czy on kiedyś był w bublach u mnie na kanale, czy ja w końcu nigdy nie nagrałam go w bublach. To był taki z Sorai, który miał zawierać drobne złote drobinki, po prostu złote drobinki, a zawierał centralnie złoty brokat, a ja się nim kiedyś wysmarowałam, słuchajcie, w domu, wychodziłam, w domu było światło jakie było, jak wyszłam na ulicę, byłam jedną wielką choinką, było mi tak wstyd, nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, bo ten brokat tak się przykleił do ciała, no po prostu wyglądałam, jakbym szła, nie wiem gdzie, byłam cała wybrokatowana, także no nie widziałam jakby alternatywy, żeby jakiś balsam był nie tylko łagodzący, ale też przedłużający tą opaleniznę. Dobra, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, czy używałyście któryś z tych produktów i jak Wam się sprawdziły, bo tego jestem bardzo, bardzo ciekawa. Zapraszam do kolejnych filmów. Jeśli filmik Wam się podobał, proszę o zostawienie kciuka w górę i o subskrypcję. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia. Pa, pa!